Dzień doberek, witajcie z tej strony Olka. Odpalamy kolejny odcinek naszego wakacyjnego programu, czyli Eska On The Beach. W dalszym ciągu jesteśmy na greckiej wyspie Rodos, a dzisiaj dotarliśmy do miasta, do samego centrum, do stolicy, która zwie się również Rodos, czyli rodzinne ogródki działkowe otoczone siatką. Ale jak widzicie na załączonym obrazku, te ogródki działkowe są otoczone murem i to zabytkowym murem, ponieważ to całe miasteczko jest na liście zabytków UNESCO. A co w naszym dzisiejszym programie? Na pewno będzie o Kylie Jenner i jej furach, będzie o polskich gwiazdach, które kochają Grecję i będzie też o siedmiu cudach świata. Mam nadzieję, że jesteście w stanie je wszystkie wymienić. A skąd taka inspiracja, żeby takie mądre rzeczy Wam serwować w naszym programie? A stąd, że jeden z tych cudów świata, czyli Kolos z Rodos, był właśnie tutaj. Mówię był, bo niestety w wyniku trzęsienia ziemi już go nie ma. Ale pozostaje Wam jeszcze sześć cudów świata. Proszę zrobić sobie fajny research. Tego dowiecie się dzisiaj w naszym programie. To co? Zaczynamy od porcji klipów i widzimy się już za chwilę. Oglądacie nasz wakacyjny program, czyli Eska On The Beach. Skoro jesteśmy na greckiej wyspie Rodos, w mieście Rodos, no to muszę Wam opowiedzieć o kolosie z Rodos. To był ogromny posąg, ponad trzydzieści metrów i stał sobie tutaj na wejściu do portu. Skąd taki pomysł? Otóż przed naszą erą Demetriusz przez dwa lata próbował zdobyć Rodos. Nie udało się mu, ale mieszkańcy stwierdzili, że z tej okazji trzeba coś postawić, więc posłali po Haresa z Lindos i on wszystkim się zajął. Zużył podobno czternaście ton brązu i prawie osiem ton żelaza. Coś niesamowitego jak na tamte czasy. Niestety potem przyszło trzęsienie ziemi i kolosa dzisiaj podziwiać nie możemy. Ale były już dwie próby odbudowy, niestety nie udało się. Teraz podobno in progress jest trzecia próba. Ma ona kosztować jakieś dwieście pięćdziesiąt milionów euro i ten posąg ma być znacznie większy, podobno ponad sto pięćdziesiąt metrów, ma być złoty, ma być taras widokowy, ma być w środku biblioteka, podobno będzie się działo. I podobno też wszyscy będziemy mogli się do tego dorzucić, bo między innymi w internetach będą zbiórki na tego kolosa. No to ja czekam, chętnie się dorzucę, a o tym kolosie jeszcze mówiłam Wam dlatego, ponieważ to jeden z siedmiu cudów świata. Czy znacie pozostałe sześć? Jeśli nie, opowiem Wam o nich już za chwilę. Oglądacie nasz wakacyjny program, czyli Eska On The Beach. Tutaj serwujemy Wam ploteczki, rankingi, ciekawostki, a dzisiaj serwuję Wam też kawał dobrej historii. Jeżeli od września w Waszej szkole będziecie przerabiać na historii starożytność, to mogę Wam zagwarantować, że będziecie mogli zabłysnąć, bo porozmawiamy teraz o siedmiu cudach świata, oczywiście czasów starożytnych.
Była już mowa o kolosie z Rodos, który nawet sobie tam, tam, tam stał, tutaj, ale niestety w wyniku trzęsienia ziemi już go z nami nie ma. A jeśli chodzi o pozostałe rzeczy, to proszę bardzo, wiszące ogrody Semiramidy. Mamy do tego mauzoleum w Halikarnasie, mamy latarnię morską w Faros, mamy posąg Zeusa w Olimpii i mamy jeszcze świątynię Artemidy. Niestety tych rzeczy już w dzisiejszych czasach nie zobaczymy, praktycznie większość została zniszczona w wyniku trzęsienia ziemi, ale wymieniłam sześć. Jaki? Jaki cud numer siedem? No, wciąż możecie go oglądać. No. Tak, tak. Dokładnie tak, piramidy w Egipcie, więc jeżeli chodzi o taką małą lekcję historii, to wystawiam wam piąteczkę. Teraz porcja eskowych klipów i widzimy się już za chwilę. Oglądacie nasz wakacyjny program, czyli Eska on the Beach. W dalszym ciągu jesteśmy na greckiej wyspie Rodos, a dzisiaj konkretnie w stolicy, która również zwie się Rodos. O tym, że eska T V kocha Grecję, wiecie doskonale. Jesteśmy tutaj już po raz piąty, ale polskie gwiazdy bardzo chętnie również do Grecji przy, przyjeżdżają na swoje wakacje. Marina Łuczenko, Wojtek Szczęsny byli już na wyspie Mykonos. Oni chyba Grecję to szczególnie kochają, bo przecież to tutaj powiedzieli sobie sakramentalne, tak podobnie jak Borucowie. Lewandowscy też w tym sezonie byli na Mykonos i to razem z Mariną i Wojtkiem. Kinga Rusin też kocha Grecję, szczególnie kocha tutejszy wiatr, ponieważ ona kocha kitesurfing. Czy na Rodos przyjeżdża? Tego nie wiem, ale parę razy w Grecji była i to ze względów właśnie na ten wiatr. A wy w jednym z naszych odcinków widzieliście przecież tych wspaniałych, cudownych, utalentowanych kitesurferów. Kto nam jeszcze zostaje? Oczywiście Ewa Chodakowska, która kocha Grecję, ale Ewa twierdzi, że Polacy to myślą, że Grecja to jest tylko Kreta i Rodos, a ona by bardzo chciała, żeby ludzie jeszcze zainteresowali się taką wyspą jak Mykonos. No, ja bym się, słuchajcie, bardzo chętnie taką wyspą zainteresowała, tylko wydaje mi się, że w kwestiach finansowych dużo łatwiej jest przylecieć na Kretę czy na Rodos niż na Mykonos. No ale kto bogatemu zabroni? Czas teraz na porcję najlepszych eskowych klipów na antenie eska T V i widzimy się już za chwilę. Wciąż trwa nasz wakacyjny program eska on the Beach, oczywiście na antenie eska T V. Nasze miejsce pobytu się nie zmienia. Jesteśmy na greckiej wyspie Rodos, a dzisiaj dotarliśmy do jej stolicy, która również zwie się Rodos, czyli rodzinne ogródki działkowe otoczone siatką. Bęk, mamy to. A wy możecie mieć tysiąc złotych, a to wszystko oczywiście na antenie eska T V. Wystarczy wziąć udział w naszej zabawie Hit Hunters, wykazać się niesamowitą czujnością i proszę bardzo, macie to. Zapraszam na początku do naszego Facebooka eska T V, tam raz w tygodniu przypięty post z info, na jaki klip trzeba polować, a potem jak go już upolujecie, to robicie zdjęcie i to zdjęcie w komentarzu pod tym przypiętym postem wrzucacie. Do tego wszystkiego jeszcze info, dlaczego to właśnie wy No i proszę bardzo, jeśli się Wam uda, jeśli to będzie fajne, kreatywne, no to wtedy przychodzicie i eska T V Wam wypłaca sto, dwieście, trzysta, czterysta, pięćset, sześćset, siedemset, osiemset, dziewięćset i tysiaczek dla Was. Wakacyjną porą idealna sprawa. To czas na porcję najlepszej eskowej muzy, a ja tutaj w tych pięknych drzwiach się jeszcze troszeczkę posmażę, bo zawsze człowiekowi mało. W dalszym ciągu oglądacie nasz wakacyjny program, czyli eska On The Beach. W naszym programie plotkujemy, mówimy Wam różne ciekawostki, no i oczywiście porady modowe również w naszym programie się pojawiają. Jakiś czas temu byłam na plaży, która zwała się Tsambika. Tam Wam ten daszek pokazywałam i mówiłam, że, że marzy mi się, żeby go założyć jeszcze raz. E, najlepiej do loków, czyli do afro. Jeszcze do tego wszystkiego duże koła, no dziękuję, no nie wiem, co więcej mogłabym jeszcze na ten temat powiedzieć, ale skupię się jeszcze na chwilę na swoim makijażu, bo pewnie mężczyźni stwierdzą, że wyglądam jak jakaś szalona kobieta, ponieważ mam kolorowe oczy. Ale dziewczyny, pamiętajcie o tym, że lato to jest jedyna pora, w której możemy tak zaszaleć. No nie wyobrażam sobie zimy, śniegu, śnieżycy i takich oto kolorowych oczu. No nie, wtedy to nie będzie pasowało. A ja teraz idę do góry dalej zwiedzać i widzimy się już za chwilę w eska On The Beach. My dzisiaj z naszym wakacyjnym programem eska On The Beach jesteśmy w zabytkowym mieście Rodos, oczywiście na greckiej wyspie Rodos. W dzisiejszym odcinku mnóstwo fajnych ciekawostek związanych z tym miejscem, ale oczywiście gorących ploteczek zabraknąć nie może. I teraz w roli głównej Kylie Jenner, która zaprezentowała swój nowy samochód, a kupiła sobie Rolls Royce'a, który kosztował niecałe dwa miliony złotych. Co w środku? Podobno szkarłatna skóra i e, dach imitujący rozgwieżdżone niebo. Można? Można, oczywiście, że tak, ale kiedy tym samochodem chciała się pochwalić, to przy okazji też pokazała resztę swoich samochodów, a tam między innymi Lamborghini, było Ferrari, było Porsche, były też chyba dwa Range Rovery, chociaż ja na jej miejscu bym się tak tutaj nie podniecała i nie szpanowała, ponieważ przypominam, że podobno Cristiano Ronaldo złożył zamówienie na samochód marki Bugatti, który będzie kosztował osiemnaście milionów, oczywiście nie złotych, tylko dolarów. Kończymy kolejny odcinek naszego wakacyjnego programu, czyli eska On The Beach. Byliśmy w mieście Rodos na wyspie Rodos. I a propos tego miejsca, to wyobraźcie sobie, że tutaj rocznie przyjeżdża aż milion turystów, a jeżeli chcielibyście zrobić sobie taką rundkę wokół wyspy, to taka rundka zajmie Wam jedyne dwie godziny. No i jeszcze dodam, że Grecja to jedyny kraj, do którego przyjeżdża dwa razy więcej turystów niż jest mieszkańców. Takich ciekawostek mam jeszcze dużo, ale o nich będzie w kolejnym odcinku naszego wakacyjnego programu eska On The Beach. Mam nadzieję, że dobrze się bawiliście. Teraz i tak zostawiam Was z porcją najlepszych eskowych klipów i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!